Cześć, witam Was w telewizji Stamper, na kanale, w którym pytamy przedsiębiorców, jakie jest ich lekarstwo na kryzys. Dzisiaj moim gościem jest Kinga Drab. Cześć Kinga.
Cześć, witam serdecznie.
Kinga, czym zajmuje się Twoja firma?
My wykonujemy projekty konstrukcyjne budynków. Przede wszystkim współpracujemy z architektami, z firmami budowlanymi pod kątem optymalizacji bądź też wykonywania zupełnie projektów od zera.
Mhm. W takim razie pytanie, w jaki sposób pandemia, kryzys wpłynął na Twoją branżę, na Twój biznes?
Jaki kryzys?
<laughs>
<laughs> Nie, no tak poważnie. Odczuliśmy zmniejszoną ilość nowych zapytań ofertowych, natomiast te wszystkie, które do tej pory realizowaliśmy projekty, w dalszym ciągu się toczą, biegną swoim życiem, więc dzieje się, no nowych rzeczywiście jest troszeczkę mniej.
Mhm. Jasne, tak zapytam, bo rozumiem, że w Twojej branży jest więcej stałych klientów, tak? Czy są to też klienci przypadkowi?
Nie, zazwyczaj są to stali klienci i klienci, których pozyskujemy poprzez zarekomendowanie naszej firmy przez poprzednich kontrahentów, z którymi współpracowaliśmy. No tak naprawdę przekonani o naszej rzetelności polecają nas dalej i się kręci.
Mhm. Jasne. Czyli mówiąc wprost, skutki zamrożenia gospodarki nie były tak widoczne, dlatego że część projektów się toczy, tak? I one wymagają czasu, żeby je zrealizować, tak?
Tak.
Ale nie, skoro są stali klienci, to w takim razie jak wygląda ta sytuacja właśnie u tych klientów, których ty obsługujesz, tak? Czy tutaj się dało jakoś zauważyć właśnie to, że ta gospodarka, mówiąc wprost, stanęła, tak?
Mhm. Mhm. No, tak naprawdę architekci, z którymi współpracujemy, czy firmy budowlane, mówią dokładnie to samo, co my. Projekty, które są w toku, cały czas się dzieją, cały czas trwają i idą. Jakby nikt nie wstrzymywał tych, które do tej pory były już zakontraktowane. Natomiast tak samo oni, jak i my, więc wszystkie branże po kolei, które współpracują w budowlance, odczuwają, że jest mniej zapytań ofertowych, mniej tych zleceń na przyszłość. No i tak naprawdę myślę, że u nas to będzie odczuwalne dopiero za kilka miesięcy.
Mhm, jasne, czyli obawiacie się tej tak zwanej bomby z opóźnionym zapłonem, tak?
Tak, w budowlance tak to działa.
Jasne. A powiedz mi, bo tutaj właśnie jak poruszyliśmy, że większość klientów jest stałych i później pozyskujecie ich z rekomendacji, więc w takim razie jak Wy dbacie o stałych klientów?
No jesteśmy z nimi na bieżących aktualizacjach. Systematycznie z racji faktu, że realizujemy wspólnie bardzo dużo tematów, cały czas jesteśmy na gorąco, wiemy, co się u nich dzieje, oni się pytają, co się u nas dzieje, więc nawzajem, zarówno my, jak i oni, interesujemy się swoimi biznesami i tym, jak moglibyśmy sobie nawzajem pomóc.
Mhm, jasne. A powiedz mi, czy bo mniej zapytań było, tak jak też powiedziałeś w tym czasie, ale czy w tym czasie udało się pozyskać jakichś nowych klientów, jakieś nowe zlecenia?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Było mniej, aczkolwiek nie mówię, że zero, zupełnie nie wygasiliśmy.
Mhm.
Dzięki temu tak naprawdę poznałam jedną dodatkową firmę architektoniczną, która na tej przestrzeni, tak naprawdę w ciągu 2 tygodni chyba przesłała nam 3 różne zapytania ofertowe. I to na tematy zupełnie różne, bo jedno to była kwestia jakiejś tam drobnej przebudowy, inna kwestia budynku zupełnie od zera, jeszcze inna współpracy przy przetargu publicznym. Także W dalszym ciągu jednak tych klientów też się pozyskuje.
Mhm. Jasne, a tutaj jak gdyby też zapytam, bo rozumiem, że praca, jaką wykonujecie w firmie, jest to praca zespołowa, tak?
Tak.
Więc tutaj, czy nie wiem, czy też jak gdyby te skutki zamrożenia były jakoś widoczne w zespole, czy jakieś wprowadziliście zmiany w trybie pracy, jak to wyglądało u Was w tym czasie?
No na pewno nauczyliśmy się troszeczkę więcej pracować online. I rzeczywiście to poczytuję sobie trochę za taki plus całej tej pandemii. Z racji faktu, że poznaliśmy nowe narzędzia, typu udostępnienie sobie pulpitu, co dla niektórych to może być coś zupełnie normalnego. Dla nas to było coś nowego.
Mhm.
Nagle mogliśmy się spotkać z naszymi klientami, kontrahentami zupełnie online poprzez różnego rodzaju platformy, udostępnić swój ekran, pokazywać zmiany, które wprowadzamy. Więc zarówno z klientami, jak i w zespole rozwiązania online zostały wprowadzone i podejrzewam, że to nawet jak już będziemy w normalnym trybie, będziemy się normalnie ze sobą spotykać, to te narzędzia nam zostaną.
Mhm. Jasne, czyli mówiąc wprost, ten rynek mimo wszystko, iż nie odczuł takich bezpośrednich teraz skutków, to jednak będą te zmiany widoczne również, nawet choćby w tym właśnie tej pracy online, tak?
Mhm. No, to na pewno.
Jasne. W takim razie przejdźmy do meritum, Kinga. Powiedz mi, jakie właśnie są Twoje rady na kryzys, jakie jest Twoje lekarstwo na kryzys w innych branżach, które zaobserwowałeś, bo już wiemy, że u Ciebie nie miało to bezpośrednio teraz, ale być może Ty masz też już konkretne rady, konkretne rozwiązania, które właśnie Ty wprowadzisz, żeby ta bomba miała, mówiąc o poziomie zapowiadanym, miała jak najmniejsze skutki dla Twojej branży, no ale też co zrobić, gdyby ta sytuacja cała się powtórzyła i wróciła na nowo.
Mhm. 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 To, nad czym się dość mocno zaczęłam zastanawiać, to właśnie kwestia wprowadzania zarówno nowych rozwiązań, które potrafiły usprawnić proces, tak jak te rozwiązania online, na pewno w jakiś sposób pomogą nam usprawnić proces, pozyskać trochę inne grono klientów, bo nie będziemy już skazani tylko i wyłącznie na pracę lokalną. Będziemy spokojnie mogli rozmawiać z klientami nie tylko z całej Polski, ale też z całego świata, co jest moim zdaniem dość dużym plusem. A kolejna rzecz, szukać jakiejś niszy na rynku, którą nasza branża mogłaby dodatkowo jeszcze wejść, coś nowego, coś innego, coś, co mogłoby właśnie w momencie, kiedy przychodzi kryzys, zadziałać i funkcjonować później sobie dalej.
Mhm. Mhm. Jasne, słuchaj, dziękuję Ci bardzo, naprawdę cenne rady i ciekawe odpowiedzi. Ale zapytam Cię właśnie, być może Ty znasz kogoś, kogo chciałabyś właśnie, abyśmy gościli tu w studiu i zadali mu te same pytania i posłuchać jego rad, jego spostrzeżeń w trakcie pandemii. Kogo byś chciała nominować, mówiąc wprost?
Okej, więc nominuję Macieja Bielaka, firma Diamond Hill. To jest firma, która zajmuje się różnego rodzaju rozwiązaniami alpinistycznymi.
Mhm.
Współpracujemy z nimi od kilku lat. Myślę, że Maciek byłby wartą osobą zaproszenia.
Czyli tutaj branża taka pokrewna turystyce, więc też czy to jednak nie?
No nie do końca, nie ta alpinistyka.
Nie do końca, nie w tą stronę, nie ta alpinistyka.
<laughs>
Okej, ale to też jak gdyby posłuchamy bardzo ciekawej odpowiedzi tutaj pana Macieja, tak?
Tak.
Panie Macieju, bardzo chcielibyśmy się również z Panem spotkać, zadać Panu konkretnie właśnie te pytania i usłyszeć Pana rad i Pana sposobów na pandemię.
Kinga, jeszcze raz dziękuję, ale zanim skończymy, to każda rozmowa kończy się z pytaniem tak zwanym z innej beczki. Pytania są tutaj, bardzo proszę, abyś wylosowała jedno, a ja je odczytam dla Ciebie.
Ojejku, jejku. A to ja gdzieś tam z dołu sobie wezmę.
Z dołu, proszę bardzo.
Pogrzebię. O.
Proszę bardzo. Mamy pytanie. O, Kinga, bardzo ciekawa książka. Jak się bardzo ciekawe pytanie. A pytanie brzmi, książka warta polecenia to?
No tutaj bym rozgraniczyła, czy to mają być książki o tematyce biznesowej, czy książki luźne. Jeśli chodzi o tematykę biznesową, to polecam bardzo książkę Handlowanie to gra. Natomiast jeśli chodzi o tematykę niebiznesową, to ja osobiście bardzo lubię cykl Miłoszewskiego, trylogię Miłoszewskiego. Bardzo polecam, to jest Uwikłanie, Ziarno Prawdy, Gniew. Cała trylogia warta przeczytać.
Jasne, czytajmy książki, warto, nawet nie tylko wtedy, kiedy jesteśmy zamknięci w domach, ale właśnie w normalnych sytuacjach.
Dokładnie.
Kinga, jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za wizytę u nas.
Dziękuję również.
Życzę oczywiście sukcesów w Twojej branży i aby ta bomba nigdy nie eksplodowała.
Nie wybuchła.
A Państwa zapraszam, również żegnam i zapraszam na kolejny odcinek, w którym zadajemy pytania przedsiębiorcom, jakie są ich rady na kryzys. Dziękuję, do widzenia.
Dzięki.